Roman Kawszyn i kolejny odcinek SalesBooks, a dziś będziemy mówić o tym, czy książka, która jest legendą, zasługuje na miano legendy.
Paweł Jaczewski.
Ale to po za chwilę wracamy.
Czołówce.
No i jak, Pawle drogi, yy, <laughs> patrzcie, jaka jest różnica, jak Paweł czyta książki, nie? Paweł czyta książki, nie? A zobaczcie, jak ja czytam książki, nie? To jest tak, tak samo.
No trochę, trochę tak, no to prawie, no prawie, no to kilka zakładek.
<laughs>
Kilka.
No właśnie. Słuchajcie, Neil Rackham, SPIN Selling, książka, oj, ile ona ma lat?
Ona ma trzydzieści lat tak naprawdę, ale jest na podstawie tak naprawdę trzydziestu pięciu tysięcy rozmów i co jest najlepsze, że jak ja wrzuciłem wpis o książce na LinkedIn, to mnóstwo osób mówiło, że do dzisiaj stosuje to te, te, te zasady, które są w książce, te metody zadawania pytań, bo tu chodzi o zadawanie pytań.
Mm. Mm, mm, mm.
Zobaczmy sobie, jak dzisiaj wygląda życie handlowca. My często tymi swoimi pytaniami, które zadajemy klientami, sami wrzucamy mu obiekcje. Czyli innymi słowy utrudniamy sobie drogę do sprzedaży, a nie ułatwiamy.
Ty jesteś specjalistą do spraw sprzedaży, widzę, nie?
No tak, taki, no, kilka, kilka miesięcy, lat, dwanaście mam doświadczenia w zawodzie, ale ty, ale ty nie?
Yy...
<laughs> To teraz uwa- uwaga.
Właśnie tak się zastanawiałem, jakby ktoś mi zrobił taką wrzutkę jak ty, to co bym odpowiedział, nie wiem, nie? Ja bym odpowiedział, dobra, idziemy dalej.
No i nie, znaczy ja na, na twoich książkach i szkoleniach się uczyłem, więc myślę, że myślę, że dobrze.
<laughs> Tak. Nie, no już ty weź, pogadajmy szczerze o książce. Słuchajcie, bo pamiętaj, że jak będziesz mówił, nie? Jak będziesz mówił, że zaczynasz kopać książkę, albo mnie, albo ktoś pewnie z nas zawsze będzie bronił, ktoś atakował, coś takiego, tak miało być przynajmniej kiedyś na początku.
Tak. Ale to tak jak jest zawsze z chwaleniem.
To...
Jeżeli ja mówię, o super, jesteś super, a nie jestem aż taki super. A jak odwrotnie robimy, czyli odwracamy to trochę, tak jak w tym zadawaniu pytań w spin sellingu. A jak odwracamy to trochę, czyli mówimy, ja nie jestem taki super i tak dalej, to mówi, a nie, nie, ty jesteś dobry, w porządku. Więc to jest to, o czym chcę wam powiedzieć. Do rzeczy, do brzegu. I
Czyli to, to jak zaczniesz rundę, to po prostu, żeby Miśkowi było łatwiej tam y, kroić i ciąć i wrzucać różne rzeczy, to po prostu mów, runda teraz będzie pierwsza.
tak, no to, to jakiś gong, da się to zmontować, domontować?
Tak. Da, no da, da, tylko właśnie Misiek musi wiedzieć, nie?
Dobra, to, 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 to dobrze, to, to bęk.
Tak, poszło. Bęk.
Na czym polega metoda spin selling i dlaczego ona, mimo tego, że ma wiele już lat, jest cały czas aktualna?
<laughs> Bęk.
Ja ją cały czas stosuję w pracy.
Mm.
Ona się składa, to jest, mówi się SPIN Selling, to jest skrót. Skrót od pytań sytuacyjnych, problemowych, implikacyjnych i naprowadzających.
No to pokaż, pokaż twarz, pokaż twarz.
O co, o co tu chodzi?
A.
Chodzi o to, że my często pyta-, znaczy kończymy badanie potrzeb z klientami na pytaniach sytuacyjnych, czyli jak u Pana wygląda sytuacja, co tutaj się dzieje i tak dalej. I pytań problemowych, czyli jaki ma Pan problem z tym, co by, jakie tu są wyzwania i tak dalej. I często jest to, nad tym handlowiec kończy, a to jest dopiero połowa, ponieważ są jeszcze pytania implikacyjne. Ja tutaj dokładnie cytując Rackhama mam dokładnie przykład tych pytań implikacyjnych, czyli jaki to ma wpływ, czyli ten problem, który Pan ma, jaki to ma wpływ na wynik, albo czy może to zwiększać koszty, czy to spowolni Waszą ekspansję, czy rozwój. To jest coś, co dajemy mu pod, pod, pod myśl, że jakie to może mieć skutki, jakie to może mieć koszty dla niego. Jeśli skończymy tylko na problemie, no to jest problem. A y, szczególnie przy sprzedaży doradczej, gdzie dzisiaj w zasadzie większość sprzedaży się tak opiera. I ostatnia literka. Ty coś zaraz powiesz, tak? Dobra. <laughs> I ostatnia literka, czyli N, czyli pytania naprowadzające. To są po, po polsku need of, need, need of, need, need of payoff, to jest po, po angielsku. To już widzisz, to mam angielski już za, odhaczony na, na dzisiaj. Czyli jakby to rozwiązanie Panu pomogło? Dlaczego to rozwiązanie jest tak ważne? I jakie korzyści dostrzegasz? Gdy sprzedajemy drobne rzeczy, to często te pytania problemowe nam wystarczają. Ale gdy idziemy dalej i mamy sk- często skomplikowane sprzedaż doradczą B dwa B, no to warto stosować cały ten zestaw. No i teraz mów.
No nie, bo pamiętasz, jak rozmawialiśmy kiedyś o Brianie Tracy, nie, to generalnie jak mówiliśmy pan Brian, to aż kiwaliśmy głową.
Tak. Pamiętam.
Zdaje się, że jak mówimy SPIN Selling, to też powinniśmy trochę kiwnąć głową, bo to jest rzeczywiście trzydzieści lat jakby dawania ludziom cudownego doświadczenia, nie?
Mhm. Tak.
Ja natomiast odnośnie tego, ja za chwilę też pewnie jakąś drugą rundę zrobimy, ale pierwsze, co bym chciał Ci odpowiedzieć na te Twoje tutaj skrótowe, właśnie to to, że jest to metoda bardzo e, amerykańska, nie?
Mhm.
W tym sensie, że jest tak żywcem zaadoptowana, oczywiście my te sytuacyjne, problemowe, no to jest situation, problems, tak, to, to są, to, to, to łatwo przetłumaczyć, natomiast ja, uważajcie, nigdy nie pytałbym klienta o problemy, na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli nigdy bym w ogóle nie używał słowa problem.
Mhm. Mhm.
To jest to, co w tej metodzie, no wiadomo, że to jest kosmetyka, bo można to nazwać jakoś inaczej, ale pan Neil na, nazwał to, czy Neil, czy Neil?
Mhm. Mhm. Nil.
Neil.
Nil.
Nie wiem, czy wiecie, ale jest taki bardzo piękny poemat o Nilu oczywiście.
Nie.
A brzmi tak. Nilu, Nilu, Nilu.
I pan Neil nazwał Neil
To weź nagraj jeszcze kilka razy Nil, Nila, Nilo,
Nilu, Nilu, Nilu.
Nilowi, żeby można było podmontować.
Nilowi. Pan, pan Neil jednak użył słowa problem, więc dla niego to jakieś znaczenie miało. Ja kiedyś Kiedy na początku jeszcze mówiłem właśnie pod wpływem tej książki handlowcom, żeby pytać klientów o problemy, a jakie pan miał akurat z tym problem, jakie problemy występowały do tej pory, to jednemu z handlowców klient, klient powiedział, proszę pana, problemy to mają dzieci chore na raka, nie?
Mhm, mhm, mhm.
I, i coś takiego. I, i ja tutaj do takiego brania tej książki jeden do jeden, nie? I jeszcze potem widzę niezbędny zysk, czyli idziemy, rozumiem, <laughs> że gdybym ja był w stanie te rzeczy, o których pan mówi, zaspokoić czy uchronić przed nimi, to rozumiem, że się pan by na mnie zdecydował, czy na nas zdecydował. No to to jest po prostu taki amerykanizm w tym sensie, widzę, że już nie możesz wytrzymać, coś, ale teraz ja.
Mhm.
Ja panu nie przerywałem, nie?
Ja panu przerwałem.
No, więc yy, <laughs> kawa uspokaja strasznie.
Dobrze, to ja, to ja, to ja się kawy napiję, żeby się uspokoić trochę.
Więc, yy, więc ja, ja bym, ja bym uważał na takie wzięcie jeden do jeden i myślę, że pierwsza runda jest remis.
A wiesz, że właśnie to, co powiedziałeś jeden do jeden, to właśnie powiedziałeś jeden slajd z prezentacji na Power Day?
Tak?
Tak, bo to jest matematyczny wzór na zgubę handlowca, moim zdaniem.
A.
Dlaczego? Ja jestem, ja jestem słaby z matematyki, ale ten wzór świetnie znam. Bo my chcemy wdrażać jeden do jeden książki, jeden do jeden szkolenia, jeden do jeden konferencje. Tak się po prostu nie da. Więc jeśli ktoś bierze tą książkę i mówi, o, będę zadawał dokładnie takie same pytania, to jest problem. I dlatego do, to jest do, do, od, od, dokładnie to, to, co mówisz. Czyli innymi słowy, znajdź zastosowanie tego u siebie, potraktuj to trochę jak, nie wiem jak to ująć, pudełko czekoladek albo szwedzki stół, że możesz wybrać część rzeczy, ale ten, ta kluczowa rzecz, faktycznie problem, też, też bym od tego uciekał, też bym od tego uciekał, ale popatrz na, na czym często kończy się pytanie z klientami. Jakie ma Pan obecnie wyzwania? Okej, ma, mam takie wyzwania, okej, to mamy super rozwiązanie. Jakie ma Pan tu wyzwania? To mamy super rozwiązanie, a tu trzeba jeszcze wejść trochę głębiej. Czyli innymi słowy zapytać, a jakie to ma skutki dla firmy?
Mm.
Czy innymi słowy, czy dla firmy, dla Pana? Ponieważ jeżeli to ma skutki w postaci, że to wystarczy plaster nakleić i będzie wszystko w porządku, no to co to jest za argument, żeby kupić? A jeśli to jest złamana noga, no to wtedy już jest
Tak. I tutaj, I tutaj byśmy szli do rundy drugiej, tak?
drugi.
Do rundy drugiej i właśnie yy, nie wiem, czy yy, Neil, Neil yy, czerpał od Sandlera, czy Sandler od Neila.
Tak, tak. Nie. Nie, no, tak.
Yy, trudno mi to jakoś tam aż tak źródłowo badać. W każdym razie dochodzimy do pojęcia tutaj, które jest dzisiaj w sprzedaży już takie bardzo popularne i całe szczęście nie, nie jest znakiem zastrzeżonym przez jakąś firmę szkoleniową, całe szczęście, czyli do pojęcia bólu.
Mhm. Firmy.
Nie? Rzeczywiście ta implikacja pozwala nam dojść do bólu. To jest fajne. Tylko teraz znowu, jakiej metody używam, jakby pokazując klientowi, jakie to ma skutki dla niego. I teraz tutaj pan Rackham mówi, żeby pytać, żeby pytać na zasadzie, a proszę mi powiedzieć, Gdyby to, gdyby te, to, o czym mi pan mówi, czyli od-, odniesienie do problemu, nie?
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Nie zostało, nie zostało, jakby to powiedzieć, rozwiązane, gdyby to dalej trwało, to jakie by to miało dla was skutki?
Mhm.
I to jest dojście do, do problemu.
Skutki. Dokładnie.
Ja tutaj akurat, i to jest fajne, ja powiem wam, że to jest fajne, jeżeli się oczywiście dobrze to pytanie zada, to jest super.
Dokładnie.
Ja natomiast używam trochę innej, jakby to powiedzieć, innej, yy, wrażliwości, więc ja jakby dochodzę do, ja, ja zadaję pytanie why, dlaczego, w tym sensie, że mówię, a po, mówi pan o tym, że, że to jest dla was jakieś kłopotliwe, a proszę mi powiedzieć, albo mówi pan, że zależy panu na tym i na tym, a proszę mi powiedzieć, bo chcę bardzo dobrze zrozumieć waszą sytuację.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlaczego akurat w waszej sytuacji to jest takie kluczowe i ważne, nie?
Właśnie. Tak, tak.
Chociaż muszę też powiedzieć, że o tej wersji również Neil Rackham też mówi, nie?
Tak. No ale to jest też takie empatyczne, prawda?
Także mhm.
Że na zasadzie, że chcę zrozumieć, chcę wiedzieć, czy ja mogę panu faktycznie pomóc.
Chcę zrozumieć. Mhm. Tak.
To nie jest tak, że ja panu od razu daję gotowe rozwiązanie i proszę bardzo, bo na pewno panu pomożemy, tylko ja chcę zrozumieć, bo nie zawsze będziemy w stanie klientowi pomóc w takim przypadku.
Mhm. Mhm. Mhm.
No bo jeżeli mamy produkt czy usługę, która zaspokaja jego jakąś, powiedzmy, małą potrzebę, no to on tego bardzo często nie kupi, bo to i my mu nie pomożemy i on, a, a pytając to, bo chcę dobrze zrozumieć właśnie, tak jak mówisz, to, to stwierdzenie i mod- tak, pytając, o, pytając o to, tak?
Mhm. Pytając o to.
Dobra. Yy, dlatego, no kurde, ja już się źle, źle się czuję.
<laughs> Wytnij się, wytnij się.
Ja, ja już, ja już, na, na, ja już sesje szkolne, egzaminacyjne przechodziłem. Ja już, ja, ja miałem sesję.
Ty, a powiedz mi, a ty jesteś wyższy, czy ja po prostu wygodniej usiadłem?
Nie, ja jestem chyba, to chyba trochę wyższy, ale, ale ja mogę, wiesz, o tak, a powinniśmy to, dobra.
<laughs>
Ale to da się zmontować, jakbyśmy ten?
A, no, no. To zrobimy też, zrobimy, że ja będę wyższy, nie? Zobaczymy, dobra.
Dobrze, dobrze, no.
Dobra, to jest super, super.
No i, i też on pisze o takich kwestiach, jak się na przykład różni, bo tam jest o, o zalecie, o tym, jak, jak pokazywać y, tak naprawdę y, samą cechę, czyli fizyczną część, część produktu, o tym, jak pokazywać gdzieś tam dalej, y, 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 można powiedzieć, zaletę, czyli innymi słowy, jaka to jest zaleta obiektywnie, ale i korzyść, czyli innymi słowy to, co dla klienta to oznacza.
Mhm. Tak.
Nie na zasadzie, jaka to jest korzyść obiektywnie, bo dla mnie na przykład, tak jak kiedyś Steve Jobs powiedział, wszyscy mówili o odtwarzaczu M P trzy, że on ma pięć, pięć tam megabajtów czy gigabajtów, że zmieści, że, że ma możliwość, nie wiem, odtwarzania i tak dalej, a on powiedział po prostu, to jest tysiąc piosenek w kieszeni. Zupełnie zmienił podejście tego, co było o M P trzy.
O czym to powiedział? W jakiej M P trzy?
M P trzy.
On to powiedział o iPodzie.
A, no iPodzie, o jego iPodzie, tak, ale to wiesz, nie wiedziałem, że lokujemy, ale a, ty masz, ty masz, ty ma,
O, widziałeś, ale tutaj ja jestem dzisiaj mądry, mądry.
A ty masz z Apple'em współpracę, to nie wiedziałem. Nie, nie, bo nie chciałem lokować produktu.
A, ale nie ma już iPodów.
Tak. A, no nie, no nie, no bo teraz...
<laughs> To jest tak, jakbyś powiedział, że ja reklamuję lokomotywy na węgiel.
No bo, no bo, no bo iPod jest teraz w iPhone'ie tak naprawdę, bo wszystko się gdzieś razem już z telefonem łączy i zobacz.
Przecież nie ma już lokomotyw. A, no właśnie. Dobra, dajmy rundę trzecią i muszę powiedzieć, że jak ty zawsze robisz samostrzały, to dobra, ja też samoostrzał.
Mhm. No to, no to, no to...
W tym sensie, że kochani, książka, której brakowało, chodziła w trzecim albo w czwartym obiegu, dawno jej nie było.
Tak. Mhm.
Książka o najważniejszej umiejętności, najważniejszej umiejętności sprzedażowej, bardzo jej brakowało. To książka, widziałem tam takie próby mówienia o tym, na przykład książka Shut Up, y, y, wydana przez Alfianko, <laughs> nie no, ale, ale to, to jest, słuchajcie, no miodzio, powiem wam, że, że tak ujęcie słuchania w sprzedaży, no to po prostu do tej pory tego nie było.
Nie, nie. Nie, no przestań, dobra książka. Dobra książka. No, no.
Zmienił się, patrzcie, totalnie paradygmat. Kiedy Neil Rackham wydał książkę, to wszyscy mówili o tym, że... No, <laughs> czekaj, teraz ja.
No ale to mów, ja nic nie przerywam, ja się...
No, nie, bo mi pokazujesz, jak ja nie umiem dwóch rzeczy naraz, nie?
To, ty, a, ale ja muszę...
Jak smażę kotlety, to, to nie przewracam.
Ale jak, walczy, jak walczymy, to muszę rozpraszać przeciwnika, nie?
A, no właśnie, to było
Nie.
Lew nie sprzymierza się z kojotem.
Co?
No, lew, tak? Nie sprzymierza się z kojotem, no.
Nie, bo, bo ja usłyszałem letnie kołnierze z polotem. <laughs> Ale nie leżało mi w kontekście.
Nie, rzeczywiście.
dobre.
Nic innego nie zaproponuję.
E, ja, ja wam powiem, że kiedy Neil Rackham pisał książkę, to u nas się wtedy mówiło, że dobry handlowiec to jest gadany i był naprawdę prekursorem zmiany paradygmatu, która już dzisiaj jest bardzo mocno widoczna, czyli dobry handlowiec ma słuchane.
<laughs> Dokładnie.
Jak słuchać o tym naprawdę w tej dobrej książce.
Dokładnie.
Pięknie wydanej. Gdybyście ją mieli w ręku, to M T Biznes, naprawdę.
Ciężka.
Tutaj nie chcę też lokować M T Biznes, no to <laughs> nie chcę w ogóle lokować.
Nie, no nie, no, nie, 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 bo
W ogóle nie lokujemy, nie? Tu, tu chodzi o to, że książka, słuchajcie, wydana cudownie, twarda oprawa, płócienne elementy, nie?
płócien, płócie, płócienny element właśnie.
I ten kolor dobrany, odcienie w kolorze nowoczesnego B M W, no po prostu super.
Mm. Mm.
Zacna też cena, bo sto dwadzieścia za książkę, to w porównaniu do innych książek na rynku to jest zacna cena, ale słuchajcie, tą książkę będziecie mieli dwadzieścia lat na półce, będziecie ją śmigali nie wiadomo jak i jeszcze jej nie wyśmigacie, więc naprawdę warto, no ja polecam, nie?
Tak. Tak. Tak, a, a z kodem SalesBooks można ją dostać przecież taniej.
trzydzieści procent?
trzydzieści pięć nawet taniej.
pięć.
Kurczę, to takie siedemdziesiąt parę złotych.
trzydzieści pięć, siedem.
Ale to jest coś, co będziecie korzystali i korzystali.
Tak.
Yy, on tutaj ładnie pisze. Szkolenia sprzedażowe w rzeczywistości, czy czy ogólnie nie szkolenie sprzedażowe, ale ogólnie często podejście do sprzedaży, no szkolenie sprzedażowe, ale ogólnie nie chcę, nie chcę, ale uczą ludzi generowania obiekcji.
Nie, czekaj, nie, nie, szkolenia sprzedażowe. No nie, nie chcesz uderzyć we mnie coś, no ale w rzeczywistości uczą.
Ty dlatego też często widzę, że się też y, powołujesz na...
Ja nie uczę, ja nie uczę, nie uczę.
Nie, no właśnie o to chodzi, no właśnie o to chodzi.
To w ogóle on się pomylił, no.
Y, no. <laughs>
<laughs> A, a następnie.
A następnie uczą technik radzenia sobie z obiekcjami, które nieumyślnie stworzyli.
Aha.
To jest to coś, co, co powiedziałeś odnośnie chcę dobrze pana zrozumieć.
Tak.
On po-, mówi, Rakha mówi o, o obiekcjach y, jawnych i ukrytych. Czyli innymi słowy, klient nie zawsze ci od razu powie.
Hmm. Hmm.
I dlatego jak zapytasz go, to jest właśnie to, co ty uczysz, nie? Chcę pana dobrze zrozumieć. Czyli innymi słowy, z tą obiekcją y, ukrytą tworzysz jawną. I te pytania implikacyjne po to są.
Hmm.
Nie wiem, wybrnąłem, bo nie wiem, czy wybrnąłem. To jest...
Nie, ja wam powiem, że to niosę tą książkę trochę jak Biblię sprzedażową, bo powiem wam, to jest, ach, to jest po prostu petarda, to jest majstersztyk. Jeżeli przeczytacie, zapamiętacie, wdrożycie, to to jest system, który może bardzo skutecznie pomóc klientowi i jednocześnie oczywiście pomóc wam. A jeszcze przeczytam wam numer I S B N. <laughs>
Nie, no, ro, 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 nie, nie, znaczy to jest tak.
Nie no, powiem wam.
No, znaczy to, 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 żeby była jasna sprawa. To nie jest współpraca płatna.
Nie, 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 nie. Nie, nie, ja po prostu w tej serii SalesBox Books idziemy bardzo, chcemy wam pomóc uprościć życie. Jeżeli książka jest super i warto pod jakimś kątem przeczytać, to mówimy, że warto i pod jakim kątem.
Dokładnie.
A to można pod każdym, naprawdę pod każdym. To jest coś, czego od lat brakowało.
Tak.
Jeszcze raz, brawo dla tych państwa tutaj, nie?
Tak.
To jest naprawdę fajne.
A jak mówimy o psychologii sprzedaży, to nie jest psychologia, tylko propedeutyka Briana Tracy, ukłon.
Tak.
No to to też dla nie wszystkich to jest. Część z książek przecież hejtowaliśmy i też było w porządku, nie? A część są po prostu dla wybranych, no i tyle.
Znaczy, ja nie hejtowałem, to Paweł hejtował i się właśnie przyznał.
Nie. A ja.
Także mamy pozamiatane dobry i zły policjant i wiadomo, kto jest dobry.
No. No. Spin selling do sprzedaży i motywacjone do motywacji.
Dobry, dobry dzień dla was, dobry wieczór dla was. Po prostu bądźcie cudowni, szczęśliwi, fajni. Sprzedawajcie, bo sprzedawanie to forma pomocy drugiemu człowiekowi.
Mm.
New selling is helping, więc książka, dzięki której będziecie bardziej helping.
Mogę suchara na koniec?
Jedziesz, jedziesz, powiem ci, twoje uwielbiam, nie?
Przychodzi facet na skup złomu i mówi do właściciela: mam dla pana wiadomość. Jaką? Pyta właściciel. Złomu. <laughs> Nie ma za co. <laughs> No, to, no, to już musimy z tym żyć.